Telewizja Centrum Zgierz ma już ponad ćwierć wieku i jest jednym z najdłużej działających w Polsce operatorów kablowych. Nasz sygnał dociera do tysięcy zgierskich domostw i z każdym miesiącem jest ich coraz więcej. Podstawowa oferta programowa to blisko sto pięćdziesiąt kanałów cyfrowej telewizji naziemnej i satelitarnej za bardzo przystępną cenę abonamentu. Jesteśmy też znaczącym na rynku lokalnym dostawcą sygnału internetowego. Daje to Państwu możliwość zamówienia u jednego operatora obu usług w ramach jednego rachunku i jednej instalacji abonenckiej. Technologicznie w niczym nie ustępujemy ogólnopolskim platformom cyfrowym i operatorom internetowym. Sygnał od lat przekazujemy do Państwa domów również poprzez światłowody. Pełnimy też niezwykle ważną społecznie misję. Oprócz usług komercyjnych jesteśmy jedyną niezależną telewizją w Zgierzu i w powiecie, na bieżąco relacjonując wydarzenia lokalne. Dzięki naszym programom możecie także Państwo zgłaszać swoje bolączki i problemy, a my zawsze dokładamy starań, by pomóc w ich rozwiązaniu. Program lokalny Telewizji Centrum poza siecią kablową można także oglądać przez internet. To sprawia, że z informacją docieramy nawet tam, gdzie nie ma światłowodu. Reklamodawcy zaś za naszym pośrednictwem mogą swoją ofertę zaprezentować nieograniczonej rzeszy odbiorców. Zachęcamy do skorzystania z naszych usług. Biuro Obsługi Klienta Zgierz, ulica Lechonia dwa, telefon czterdzieści dwa siedemset szesnaście szesnaście dziewięćdziesiąt, reklama i redakcja programu lokalnego. Zgierz, ulica Chorza sześć, telefon pięćset dwanaście sto pięćset dwadzieścia. Więcej informacji na naszej stronie w w w kropka centrum kropka zgierz kropka p l.
Dobry wieczór w poniedziałek trzeciego lutego, Emila Okupska. Zapraszam na pierwszy w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. W dzisiejszych wydarzeniach powiemy między innymi legenda polskiej piłki w Zgierzu
Kiedyś mówiliśmy, że trzeba wygrywać pojedynek jeden na jeden, a mówiąc bardziej po polsku, zresztą tu siedzi Jurek Chromik niedaleko, jeden przeciw jednemu, a dzisiaj piłka wygląda inaczej. Dzisiaj pan musi sobie poradzić z podwojonym kryciem, czyli jeden przeciwko dwóm obrońcom, co najmniej.
oraz od piątku w Galerii Sztuki Parku Kulturowego Miasto Tkaczy najsłynniejsze dzieła malarstwa europejskiego.
Przede wszystkim e, są to kopie mistrzów malarstwa europejskiego. No, można wymienić Dürera, e, Caravaggia, e, e, Masaccia.
Legendarny trener opowiedział w książce o Strejlau swoją historię. Przedstawił w niej między innymi rodzinne losy, kulisy sukcesów, drużyny Kazimierza Górskiego, korupcję w futbolu i podłoże konfliktu z Jackiem Gmochem. W piątek miało miejsce autorskie spotkanie z Andrzejem Strejlauem.
Andrzej Strejlau w młodości grał w piłkę ręczną i nożną. Od czasów szkolnych był związany z klubem A Z S A W F, który w pewnym okresie reprezentował w obu dyscyplinach jednocześnie. Następnie został trenerem trzecioligowej drużyny piłki nożnej. Jako napastnik grał w kilku stołecznych zespołach Gwardii, Hutniku i Legii. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku został trenerem reprezentacji Polski juniorów. W następnej kolejności został drugim trenerem pierwszej reprezentacji prowadzonej przez Kazimierza Górskiego.
No, są bardzo duże, wie pan, to są lata siedemdziesiąte, jakby się na to nie popatrzyli. Mówiąc o tych kolejnych sukcesach, siedemdziesiąt dwa, złoty medal Igrzysk Olimpijskich, których bardziej świat piłkarski i nie tylko traktował jako mistrzostwa państw socjalistycznych, ale jednocześnie od tego się zaczęły sukcesy polskiej piłki. My się z tego bardzo cieszymy, tym się szczycimy i tych zawodników zawsze będziemy gloryfikowali, bo oni byli tym zaczynem tych następnych, prawda, sukcesów. siedemdziesiąty czwarty rok, siedemdziesiąty szósty srebrny medal olimpijski, przegraliśmy z N R D wtedy trzy jeden w finale i po pięknym meczu z kolei, żeby dojść do finału, wygraliśmy z kolei z Brazylią dwa zero w Toronto. I potem następuje siedemdziesiąty, prawda, ósmy rok, piąte, szóste miejsce ex aequo z Republiką Federalną Niemiec, osiemdziesiąty drugi rok, powtórzenie sukcesu w innej scenerii za naszej kadencji, to znaczy konkretnie trenera Górskiego, któremu miałem przyjemność towarzyszyć. Było szesnaście drużyn, potem już dwadzieścia cztery, nieco inny, prawda, system rozgrywek.
Natomiast sądzę, że można to porównywać, ale na pewno nie do dzisiejszej piłki nożnej. Dzisiaj jest to szybkość, wytrzymałość, dyscyplina taktyczna, znakomite przygotowanie nie tylko fizyczne, ale przede wszystkim techniczno-taktyczne. Ta technika jest... Kiedyś mówiliśmy, że trzeba wygrywać pojedynek jeden na jeden, a mówiąc bardziej po polsku, zresztą tu siedzi Jurek Chromik niedaleko, jeden przeciw jednemu, a dzisiaj piłka wygląda inaczej. Dzisiaj pan musi sobie poradzić z podwojonym kryciem, czyli jeden przeciwko dwóm obrońcom, co najmniej.
Podczas mundialu w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym ponownie był drugim trenerem kadry, tym razem Jacka Gmocha. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim pełnił funkcję selekcjonera reprezentacji Polski. Jako trener pracował w Polsce w Legii Warszawa, Zagłębiu Sosnowiec i Zagłębiu Lubin, a także za granicą na Islandii, w Grecji i Chinach. Strejlau to wieloletni pracownik Wydziału Szkolenia P Z P N. W latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące szóstego po wybuchu afery korupcyjnej szef Polskiego Kolegium Sędziów. Obecnie jest ekspertem i komentatorem piłkarskim. Na spotkaniu z trenerem Strejlauem przyszło wielu zgierzan w różnym wieku. Niektórzy doskonale pamiętali sukcesy reprezentacji z tamtych czasów. Sala hostelu Folkier wypełniona była po brzegi. Panu Andrzejowi towarzyszył dziennikarz Jerzy Chromik, współautor książki On Strejlau. Wstęp na spotkanie w Zgierzu był bezpłatny. Na szerszą rozmowę z panem Strejlauem zapraszamy zaraz po wydarzeniach.
W niedzielę drugiego lutego w Kościele katolickim obchodzone było Ofiarowanie Pańskie. W tym dniu wierni wspominają ofiarowanie Jezusa w świątyni i przynoszą do poświęcenia świece nazywane gromnicami. Wraz ze świętem Matki Bożej Gromnicznej kończy się w Polsce okres trzymania żłóbków i choinek oraz śpiewania kolęd. W sposób uroczysty ten okres postanowiła zakończyć także Rada Osiedla Stare Miasto. W niedzielę w sali Przystań było bardzo uroczyście. Wszyscy przybyli mogli poczuć świąteczny klimat za sprawą koncertu kolęd, czyli wspólnego kolędowania.
Mamy nadzieję, że ten dzisiejszy koncert będzie właśnie taką wisienką na torcie na zakończenie świętowania Bożego Narodzenia.
Rada Osiedla Stare Miasto zaprosiła do wspólnego śpiewania kolęd wszystkich zgierzan.
Maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi. Maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni. Dla tej miłości maleńkiej.
Na scenie wokalno-instrumentalny występ dały dzieci, młodzież oraz dorośli.
Alfik to ogólnopolski konkurs matematyczny popularny wśród uczniów szkół podstawowych oraz ponadpodstawowych. W tegorocznej matematycznej rozgrywce wzięło udział ponad sześćdziesiąt tysięcy osób, wśród nich mieszkańcy naszego miasta. Natomiast jeden z uczniów zgierskiej trójki może pochwalić się sporym sukcesem, bowiem uzyskał najlepszy wynik wśród szóstoklasistów. dwudziesta piąta edycja ogólnopolskiego konkursu matematycznego Alfik za nami. Po ogłoszeniu wyników możemy mieć sporo powodów do radości, a przede wszystkim do dumy. Zgierzanin, uczeń klasy szóstej szkoły podstawowej numer trzy, zdobył pierwsze miejsce w swojej kategorii wiekowej.
Alfik Matematyczny jest konkursem ogólnopolskim. Startowało w nim ponad sześćdziesiąt tysięcy uczniów od klasy drugiej szkoły podstawowej aż do końca liceum. W klasie, w poziomie szóstej klasy, który jest maks, tych uczniów było bez mała dziewięć tysięcy i tutaj nasz właśnie uczeń zajął pierwsze miejsce na całą Polskę, uzyskując maksymalną liczbę punktów, to jest sto pięćdziesiąt.
Taka wygrana to z pewnością ogromna satysfakcja. Dodatkową nagrodą dla Maxa jest obóz talentów.
Jestem laureatem konkursu matematycznego Alfik.
No, trudne to były zadania na jakim to poziomie, bo jesteście szóstą klasą szkoły podstawowej.
Tak. Nie były łatwe, ale też nie były bardzo trudne.
I jakie to uczucie, jeżeli jesteś teraz takim zwycięzcą?
Fajnie się czuję.
Oprócz tego, że Max jest bardzo zdolnym oraz wszechstronnym uczniem, to jak podkreślają jego koledzy z klasy, jest przede wszystkim koleżeński i chętnie dzieli się z nimi swoją wiedzą.
Max jest bardzo dobrym kolegą, mm, koleżeńskim.
Pomaga z matematyki?
Tak, bardzo miły, pomocny.
Jest dobrym kolegą, jest na pewno miły. Nie, on jest pomocny. Jak, jak się go poprosi, to pomoże.
Można na niego liczyć.
Tak.
Alfik matematyczny to konkurs, który jest wykorzystywany jako instrument motywujący uczniów do rozwijania samodzielności, twórczego myślenia, samodyscypliny oraz podejmowania intelektualnych wyzwań. Przedsięwzięcie pozwala diagnozować potencjał i zaangażowanie uczniów, jak również odkrywać ich uzdolnienia i talenty matematyczne.
Max zawsze wyróżniał się na tle klasy, zawsze osiągał dobre wyniki. Podczas przygotowania do konkursu Max otrzymywał dodatkowe zadania, które były, wykraczały poza program nauczania tutaj zdecydowanie.
Natomiast udział w konkursie pomaga uczestnikom zdobyć dodatkowe punkty w staraniach o przyznanie stypendiów oraz ułatwia osiąganie lepszych wyników w szkole dzięki utrwalaniu, poszerzaniu i porównywaniu swojej wiedzy w skali ogólnopolskiej.
Kopie mistrzów malarstwa europejskiego, ikon wykonanych w technice tempery jajowej ze złoceniami, kopie portretów z Fajum czy fragmenty fresków. Między innymi tego typu dzieła możemy podziwiać od piątku w Galerii Sztuki Parku Kulturowego Miasto Tkaczy, dzięki wernisażowi wystawy studentów Pracowni Technologii Malarstwa. Bez poznania warsztatu danego artysty, spędzenia długich godzin na przyglądaniu się kolorystyce, detalom, pociągnięciem pędzla nie uda się stworzyć idealnej kopii. Trzeba wgłębić się w życiorys, przeczytać biografię. To wymaga wiele czasu, uwagi i poświęcenia. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak trudno jest postawić przysłowiową pierwszą kropkę na płótnie, stając przed tak ważnym zadaniem.
Staramy się przeniknąć jakby metodę działania danego mistrza, wręcz studenci wyjeżdżają, e, sprawdzają, gdzie dany oryginał znajduje się w jakichś zbiorach europejskich i udaje się e, niektórym studentom dotrzeć do oryginału, żeby się wpatrzyć, poznać go z bliska. Także staramy się jak gdyby e, powtarzać te techniki, korzystać z tych technik dawnych mistrzów, jakby jak najwierniej. Czasami jakby nieuchronnie jakby jest ta, bo każdy człowiek jest obdarzony jakąś tam własną ekspresją, a tu jest jakby wejście w czyjś garnitur, jakby to jest bardzo trudne. To troszeczkę jak rola aktora, który musi wejść w rolę innego człowieka. Zawsze gdzieś tam w tym wszystkim pozostaje cząstka siebie. To często jest jakby taki dylemat, na ile można sobie pozwolić, ale no najlepiej byłoby zrobić to najdokładniej, najwierniej, zgodnie z oryginałem.
Jak trudno jest wejść w świat nieżyjącego już artysty i spróbować odczuwać to, co odczuwał on. Prawie niemożliwe, a jednak studentom pracowni technologii malarstwa wychodzi to idealnie.
Dziś w Parku Kulturowym Miasto Tkaczy możemy podziwiać pracę studentów z Wydziału Technologii Malarstwa Akademii Sztuk Pięknych w Łodzi. Są to kopie wybitnych twórców malarstwa.
Przede wszystkim e, są to kopie mistrzów malarstwa europejskiego. No można wymienić Dürera, e, Caravaggia, e, e, Masaccia, e, Rubensa, Vermeera, tak samych mistrzów europejskich, ale też innymi zagadnieniami jest zagadnienie tworzenia kopii ze złoceniami na miksion, na pulment. Są też fragmenty kopii fresków.
Niektóre z wystawionych prac zawierają tajemnicze elementy, których nie zobaczymy w oryginalnych dziełach.
To jest praca wykonana na bazie kopii Francisa Gerarda. Kopia tej pracy znajduje się w Muzeum Zamoyskich w Kozłówce. Ona jest jakby taki wyrwana trochę z kontekstu, jest fragmentem takiej pracy badawczej wykonywanej na, na terenie pałacu w Kozłówce, Pszczynie i Łańcucie.
Cała intryga w tej pracy polega na tym, że któregoś dnia odwiedzając Pałac Zamojskich, obrazy mistrzów były pozdejmowane i zafoliowane tak na roboczo foliami. I to mnie tak zaintrygowało, że właśnie ten motyw tej folii przysłaniającej obraz jest wykorzystany właśnie w tym moim obrazie.
Co ważne, niektórzy studenci pracowni technologii malarstwa jeszcze w trakcie studiów są bardzo cenionymi twórcami.
Także no już z, tutaj są prace na przykład Ani Woźniak, która już jest nagradzana na konkursach, czy student Jan Markiewicz, który ma jednocześnie wystawę u Dominikanów na ulicy Zielonej w Łodzi, ale też już jest jakby doceniany, oraz przede wszystkim Ireneusz Rolewski, który w tej chwili kończy właśnie kopiować bitwę pod Grunwaldem w Warszawie Muzeum Narodowym.
Czyli mamy tutaj prawdziwe perełki.
Tak, nawet powstał na, tej, na temat kopii, kopiowania przez Ireneusza Rolewskiego film Marii Dłużewskiej pod tytułem Ireneusz Rolewski Bitwa, który można zresztą zobaczyć w internecie.
Natomiast już w piątek, siódmego lutego w Galerii Sztuki Parku Kulturowego Miasto Tkaczy o godzinie osiemnastej trzydzieści odbędzie się wernisaż wystawy pod nazwą Co za gość. Wówczas zaprezentowane zostaną prace Piotra Tołoczko. Od kilku dni utrzymuje się wysoka dynamika w pogodzie związana z cyrkulacją strefową. Przez nasz kraj przechodzą liczne fronty atmosferyczne. Zmienność pogody jest duża, nie brakuje również silnego wiatru. W kolejnych dniach czeka nas wpływ powietrza arktycznego. Jutro na termometrach do plus czterech stopni, na niebie sporo chmur. Możemy spodziewać się opadów deszczu. W środę słupki rtęci pokażą jedynie do dwóch kresek powyżej zera. Zachmurzenie umiarkowane, możliwe opady śniegu i śniegu z deszczem. W czwartek na termometrach zobaczymy trzy stopnie Celsjusza w ciągu dnia i do dwóch kresek na minusie nocą. Również możemy spodziewać się opadów. Natomiast cały czas ciśnienie będzie się wahać, co niestety może niekorzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Dziś to już wszystko, co przygotowaliśmy w serwisie informacyjnym. Zostańcie Państwo z nami, bo już za chwilę program Kulturalnik. Natomiast w środę tradycyjnie o osiemnastej trzydzieści zapraszam na kolejne wydanie programu lokalnego. Miłego wieczoru życzę. Do zobaczenia.
Rich Franklin powraca z trzecim sezonem One Warrior Series. Jak poradzi sobie w nim w siatkarskim pojedynku z Martinem Nguyenem? Jak spisze się w Singapur Wake Park i na australijskim offroadzie? Czy zdoła zjeść najbardziej pikantny makaron w Korei i wyjdzie zwycięsko z wirtualnych potyczek z młodszymi rywalami? One Warrior Series to coś więcej niż tylko świat M M A zza kulis. Przekonaj się, oglądając trzeci sezon programu. Od piątego stycznia w każdy wtorek i niedzielę o dwudziestej drugiej. Wyłącznie w Fight Clubie. Nowy sezon. Nowe przygody. Rich Franklin kontynuuje swoją niezwykłą podróż po azjatyckich krajach w poszukiwaniu talentów, które w niedalekiej przyszłości mogą stać się gwiazdami organizacji One Championship. Poznaje style i bawi się wspólnie z bohaterami swojego programu, ale przede wszystkim inspiruje ich do walki, do samorozwoju i doskonalenia swoich umiejętności, które już niedługo mogą poprowadzić ich na sam szczyt. Intrygująca seria One Warrior Series. Premierowo w każdy wtorek i niedzielę o dwudziestej drugiej w Fight Clubie.
Zapraszam.
Dobry wieczór, witam.
Zawodnik, szkoleniowiec,
Witam pięknie panie i brzydkich panów. Cześć. Mogę zdjąć marynarkę.
szkoleniowiec, zawodnik, komentator, trener reprezentacji Polski na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. Także współautor książki razem z panem Jerzym Chromikiem. Zapraszam pana Jerzego Chromika, dziennikarza związanego między innymi z Przeglądem Sportowym, a obecnie z Tele T V P Sport. Jest też z nami pan Kamil Misiek z wydawnictwa Sine Qua Non, które wydało książkę pod tytułem On Strejlau. Książka On Strejlau ma bohatera tytułowego. Została napisana przy pomocy pana Jerzego Chromika.
Znaczy on ją napisał, bo ja tylko mu pomagałem.
Zgierz nie jest dla pana miejscem anonimowym, prawda?
Tak, no muszę powiedzieć, a tak moja żona nie słyszy, bo mam żonę, jak wiecie, dwoje dzieci dorosłych. Jeden syn się urodził w sześćdziesiątym ósmym, drugi w siedemdziesiątym piątym, ale tutaj miałem no, taką swoją sympatię, więc kto wie, czy mi nawet nie mieszkał w Zgierzu.
Może być wnuczka.
Przyjechałem, przyjechałem tutaj, na imię miała Krystyna, znaliśmy się bardzo krótko i byliśmy umówieni na Sylwestra. To było lat temu chyba sześćdziesiąt dokładnie. Sądzę, że tak, ponieważ siedzą tu piękne panie, ponieważ kobiety nie lubią być oszukiwane szczególnie, ale my mężczyźni też. Kiedyś jak kładłem spać, bo nocowałem tam w domu, miałem siostrę i poznałem mamę. No niestety, jak to wieczorową porą przeważnie, czy to kobieta czy mężczyzna, musiałem iść do toalety. Ale przy okazji skrzypnęły drzwi, <laughs> otworzyła się szafa. I zobaczyłem, że jest piękna suknia, że są szpilki, a moja sympatia mówi, że ona nigdzie nie idzie na żadnego Sylwestra. No nie lubię być oszukiwany. Następnego dnia po śniadaniu niestety odjechałem i więcej już nigdy nie byłem ani w Zgierzu, ani nigdy jeszcze się nigdy więcej nie widzieli, co nie znaczy, że darzę dalej sympatię, życzę wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że żyję w szczęśliwym związku, czego serdecznie życzę tu wszystkim siedzącym na sali, a ja żyję w dość szczęśliwym, tym bardziej, że żona ma spokój, bo ja dość często wyjeżdżam, <laughs> więc nie jestem w stanie jej w domu przeszkodzić.
Ja wejdę w słowo, Maryśka do dzisiaj ma pretensje, że nie poszła na tego Sylwestra ta pani.
<laughs> I to mi, i to mi się podoba. Natomiast dlaczego powstała ta książka? To więc przede wszystkim to jest tak, ten tytuł tej książki to nie ja wymyśliłem, żeby była jasność. Ja naprawdę nie jestem megalomanem, to jest sprawa, niech się tłumaczy pan Chromik i wydawnictwo, to jest tytuł, który nadało tej książce, a oni wiedzą lepiej, co to jest marketing, jak to się coś sprzedaje, prawda? Przypominam sobie, jak Vialli, który grał przeciwko mnie kiedyś w Sampdorii, jak ja prowadziłem grecką Larisę, późniejszy trener Chelsea, wyszło w Chelsea jedenastu obcokrajowców, nie było ani jednego Anglika w drużynie, bo jest globalna wioska i u nas dzisiaj w lidze też jest wielu zawodników z zagranicy. W zasadzie w każdym z czołowych, prawda, czterech klubów jest prawie że ponad dziesięciu ludzi z zagranicy. Nasi prezesi mówią, trudno się im, zresztą nikt się im nie dziwi, bo podobno są tańsi niż zawodnicy wychowani u nas. Z kolei najlepsi zawodnicy wyjeżdżają z kraju, to są kontrakty, intrakty, wyjeżdżają, mimo że są przepisy dość ścisłe i precyzyjne, że do określonego wieku przeważnie się odjeżdża z matką, z ojcem i też dostają pracę i są tym bądź co bądź zainteresowani, bo taki jest kształt piłki. Dzisiaj nie mamy specjalnych szans. Marzy nam się, żeby nasza drużyna zagrała chociaż w lidze grupowej Ligi Mistrzów, bo by stanęła na nogi finansowo, bo dzisiaj decydują o wszystkim pieniądze, bo pieniądze z kolei warunkują szkolenie, a więc nauczanie dzieci, młodzików, juniorów, młodzieży i do seniorów, bo taki jest mniej więcej tryb tej szkolenia. I to się na razie nie zmieni. Nie wygramy na razie z kapitałem światowym albo bardzo silnym europejskim, tak jak jest powiedzmy sobie Liverpool, Manchester City i tak dalej. Nie będę mówił jakie nacje, kto tym kieruje, bo to jest raz powiedzmy sobie kapitał arabski, raz jest to kapitał, prawda, chiński. My na razie operujemy kapitałem polskim, jest jaki jest. Możemy być tylko wdzięczni, że oni w ogóle są, że chcą dawać pieniądze. Po jakimś czasie być może je odzyskają, ale czy odzyskają tego ani pan, ani ja nie wiemy, ale jednocześnie no, musimy szkolić, jest podręcznik licencyjny, który wprowadził Polski Związek Piłki Nożnej, który na swój sposób trzeba powiedzieć, że poszedł w coraz bardziej nowoczesnym kierunku. Na pewno niedługo jeszcze zbuduje sobie własną siedzibę, tylko jeżeli się, prawda, ogarnie, powiedzmy sobie, coraz bardziej finansowo, bo w każdym roczniku są, powiedzmy sobie, trenerzy, całe sztaby szkoleniowe, dziesięć dwanaście osób, bo tak dzisiaj musi wyglądać szkolenie. A więc szalona różnica, wracając do, pierwszego, do pana pierwszego pytania, jak to wyglądało kiedyś, kiedy było nas czterech trenerów, selekcjoner, jednocześnie reprezentacji, szef szkolenia świętej pamięci pan Ryszard Koncewicz, Lwowiak, trener górski reprezentacja młodzieżowa, trener Słaboszowskiej, pierwsza reprezentacja juniorów do lat osiemnastu i ja trener reprezentacji do lat siedemnastu i to było wszystko, a dzisiaj w każdym roczniku mamy drużynę, plus oczywiście piłka nożna kobiet, która o dziwo też się bardzo pięknie rozwija również w naszym kraju. Się, no znowu wyjeżdża panu kilku najzdolniejszych zawodników, Majecki do Monako, prawda, już sprzedany, ale wraca z powrotem, właśnie dzisiaj do Legii z powrotem na treningi, bo za pół roku dopiero wyjedzie, ale kontrakt już jest w zasadzie zawodnikiem tylko wypożyczonym do Legii. Wyjechał, prawda, Niezgoda, wyjechał Buksa, prawda, do Stanów Zjednoczonych i wyjechał młodziutki, prawda, po, po niecałych trzydziestu, prawda, meczach z Białegostoku Klimala do Celticu Glasgow. I to jest kierunek, który będzie istniał dalej, czyli musimy jeszcze lepiej, prawda, szkolić, wychować tych ludzi. Być może Że jeżeli reprezentacja odniesie sukces, a jest to duży kłopot dla aktualnego trenera, zresztą mojego byłego zawodnika Jurka Brzęczka, źle notabene przyjętego przez prasę, mimo że awansował, i to jest wina panów dziennikarzy niektórych, widocznie lepiej się znają od niego na tej piłce, a sądzę jednak, że to jest jego racja, nie ich. Ale no sądzę, że nie zrobimy jakiegoś wyniku, bo wynik jest kołem zamachowym w każdej dyscyplinie sportu, co najlepiej udowodnił trener Taylor z koszykarzami, zajął ósme miejsce, zostali drużyną roku, bo przecież ponad pół wieku żeśmy nie istnieli, jeżeli chodzi, prawda, o koszykówkę, mimo że też gra wielu zawodników w naszej lidze z zagranicy. O siatkarzach nie będę wspominał, bo się trenerzy zmieniają, a jednocześnie utrzymujemy bardzo wysoki poziom gry, mimo również nasycenia też w pewnym momencie zawodnikami zagranicznymi, którzy z naszymi najzdolniejszymi juniorami, bo co chwila mieliśmy, czy to był, powiedzmy sobie, żebym nie zapomniał jakiegoś, powiedzmy sobie, nazwiska, trenerzy, którzy zdobywali tytuły mistrzów świata juniorów i ci juniorzy potem poszli do pierwszej stacji i cały czas ta rotacja trwa. Część z nich, prawda, wyjeżdża, jak nowy Polak, jakim jest Kubańczyk, prawda, ale on z żoną Polką i dzieckiem, które im się, prawda, piękna dziewczynka urodziła, jak powiedzmy Sekurek, który gra we Włoszech, jak gra Kubiak, który gra w Japonii i tak dalej. Czyli to mniej więcej charakteryzuje sport w ogóle jako taki. Przemieszczamy się, a jednocześnie jest pan trenerem reprezentacji, tak jak Brzęczek, i on teraz wzywa zawodnika i on ma dwa i pół treningu, trzy do pierwszego meczu, który się odbędzie dwudziestego siódmego marca we Wrocławiu, a trzydziestego pierwszego w Katowicach.